When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Obiecałem Wam dzisiaj na relacji na YouTubie, że powstanie film o platformie Honeyswap. Co to jest platforma Honeyswap? Platforma Honeyswap to jest taka platforma do wymiany kryptowalut. Jest tam dostępne teraz chyba kilkadziesiąt, około 50 kryptowalut. No i możecie sobie je tam wymieniać. Natomiast czym to się różni od takiego Uniswapa czy JustSwapa? Ano tym, że działa to na sieci xDai, nie bezpośrednio na Ethereum, chociaż można tam wymieniać właśnie tokeny oparte na Ethereum. Jaka jest różnica między Uniswapem a właśnie HoneySwapem? Taka, że średnio, jeżeli chodzi o ilość GWEI, którą musicie zapłacić do wymiany między jedną a drugą kryptowalutą, to jest 1 GWEI, czyli nie wiem, 1 tysięczna tak naprawdę dolara, a nie 40 dolarów jak w przypadku Uniswapa. To dlaczego ludzie z tego nie korzystają, można by było powiedzieć, tak? Po pierwsze, trzeba zamienić tokeny na xdai. xdai to jest po prostu stablecoin tamtej sieci. Po drugie, nie ma tam dostępnych wszystkich walut jeszcze, bo to się cały czas rozrasta, tak jak na Uniswapie. Po trzecie, tak naprawdę, jeżeli chodzi o płynność na tamtej giełdzie, no jest ona troszkę mniejsza. No i oczywiście trzeba poświęcić dwie transakcje na wymianę z DAI na xDai, znaczy tak naprawdę z Ethereum na DAI i później z DAI na xDAI. Więc te dwie opłaty niestety, ale na Ethereum trzeba poświęcić, żeby tak naprawdę móc przenieść jakiś kapitał na tamtą giełdę. Natomiast no pamiętajcie, jeżeli tu będzie jakiś wzrost ceny tak naprawdę o 1%, to już możecie na tym handlować, tak? Bo będziecie płacili 1/1000 dolara za prowizję, a nie 40 dolarów, nie? Także ciekawa sprawa. No i <clears throat> Honey ma swój niby token jakiś stworzony na początku, natomiast nikt nie mówi, że na przykład nie będzie airdropu takiego tokena, więc jeżeli komuś nie szkoda poświęcić tych iluś tam dolarów na wymianę oczywiście tych tokenów i dokonania tam właśnie swapa i oczywiście dodania jakiejś płynności, no bo przy takich cenach no to dlaczego by nie, no to zapraszam do obejrzenia tego materiału. Dobrze, jesteśmy na CoinGecko, jeszcze szybki rzut oka. Bitcoin w nocy, pamiętam, dostałem powiadomienie dzisiaj rano, przebił 34 tysiące dolców, Ethereum przebiło 800 dolarów, mocniej troszkę tutaj poszarżowało nam do przodu, Litecoin tak samo do przodu, najlepiej radzi sobie Dogecoin, no Doge tutaj po prostu <laughs> 165% w ciągu 7 dni. O, Siacoin, niesamowite wzrosty, 70% w ciągu 7 dni, no ale i tak jest na dołkach, także no cóż. Verge tutaj 40%, Holo, o kurde, tu takie normalnie zabytki odżywają. No, trochę tego kapitału w te mniejsze alty, te takie zapomniane przechodzi, jak widać. No i często one dają mocniej zarobić, ale to oczywiście trzeba być na bieżąco i śledzić sobie giełdy. Najgorzej radzi sobie The Graph.
Dobra, ja wiem, że film o HoneySwapie, ale zacznijmy tutaj jednym słowem tylko o The Graph. Dużo osób pisało, że <clears throat> The Graph tutaj wszedł też po 3 centy w presale'u, później wyszedł 12 centami chyba na Binance i urósł tam do tych 70-80 iluś tam centów nagle, bo wyszedł pierwszego dnia na Coinbase, na Binance, na inne duże giełdy. No i była po prostu pionowa szpila. A ten graf jak na razie od tej szpili spada i spada i spada i spada i tak naprawdę zatrzymać się nie może. No i ktoś z Was może się oczywiście śmiać, kurde zobacz, ten smartkey taki cudowny projekt niby i tak dalej, a zobacz, jak on se powoli, powoli rośnie, nie? Graf tutaj wszedł od razu na duże giełdy i od razu to the moon. Natomiast smartkey rośnie powoli, korekta powoli i teraz mamy nowe ATH powyżej 20 centów. Powoli, stopniowo sobie rośnie. Dużo informacji, dużo pracy z marketingiem. Jeżeli chodzi o marketing tutaj oczywiście, no i giełdy tak naprawdę przyjdą z czasem. Pierwsza giełda w tym kwartale, jeszcze w ciągu miesiąca ma być informacja dokładna i powoli sobie będzie tutaj stopniowo budował gdzieś tam fundamenty. Natomiast no, kryptowaluty takie, które od razu wchodzą na te największe giełdy, najpotężniejsze, z największym wolumenem, często niestety, to chyba Radek właśnie mówił w jednej amie, że zaliczają bardzo szybko, bardzo duży wzrost, ale później bardzo dużo spadają i niestety nie potrafią się odbić, jeżeli tam nic konkretnego sobą nie reprezentują albo jakaś duża informacja nie wychodzi, bo tak naprawdę one osiągnęły szczyt w pewnym momencie, tak? Już były wszędzie, że tak powiem. Były na tym największym wolumenie, największej giełdzie, no i teraz tak naprawdę okej, zainteresowanie spada, bo w sumie ludzie się zorientowali, że projekt może być nic nie warty. Ja nie mówię tu konkretnie idealnie o przykładzie The Graph, mówię o przykładzie różnych walut właśnie, które pierwszego dnia wchodzą na te największe giełdy, nie wiem, sushi chociażby weszło pierwszego dnia na, znaczy tam po chwili na Binance, na coś tam to the moon i nagle teraz kosztuje 2 dolary, nie? No cóż, także taktyki są różne. Ja trzymam tutaj oczywiście kciuki za smartkey, no tak jak mówię, no ponad 20 centów dzisiaj kosztuje, także no ponad 1000%, jeżeli ktoś kupował na moim filmie, no to ma w tym momencie do dolara ponad 1000%. Niesamowite. Dobra, przejdźmy sobie na Honeyswap. Honeyswap ma URL honeyswap.org. Podrzucę Wam oczywiście w linku. Natomiast jak widzicie, trzeba tutaj się połączyć z siecią DAI. Jak to zrobić? Tutaj jest króciutki tutorial, który ja Wam oczywiście zaraz zaprezentuję, bo tak naprawdę trzeba sobie dodać sieć. Jak otwieracie MetaMaska, to macie sieć Ethereum Network. My musimy dodać sobie nową sieć xdai. Także ja otworzyłem sobie tutaj główną sieć Ethereum, znaczy otworzyłem sobie tutaj portfel po prostu, jest tu główna sieć Ethereum, klikamy na to, klikamy na własne RPC i tutaj proponuję sobie przepisać to, co jest na tej stronie do jakiegoś notatnika. Dlaczego? No bo jak kliknę tu, no to mi niestety znika MetaMask i znowu trzeba się odklikiwać i tak dalej. Także polecam sobie spisać to do notatnika. Klikamy tam, wpisujemy w pierwsze miejsce nazwę sieci, później RPC URL, no po prostu kopiujemy to tak, jak wszystko tutaj leci. Nic szczególnego oczywiście, tak? Blockchain Explorer, tutaj identyfikator łańcucha <clears throat> 100 No i tak naprawdę mamy wszystko, dajemy zapisz i mamy nową sieć dodaną. Tu już nie musimy, już jesteśmy tak naprawdę na nowej sieci xDai. Super, nic szczególnego, prawda? Dobrze, kolejnym krokiem jest tak naprawdę pozyskanie tokenów xDai. Jak to robimy? Wracamy sobie na sieć Ethereum normalnie, tutaj. Następnie musimy przejść do Uniswapa, więc przechodzimy sobie tutaj. No i wyszukujemy parę DAI do ETH. Musimy kupić sobie troszkę DAI, które będzie nam potrzebne po prostu, żeby handlować na tej sieci xDai. Ok, rozumiem, potwierdzam. No i powiedzmy, że ja chcę sobie kupić za 0.1 Ethereum właśnie 80 DAI w tym momencie. Klikam swap. Oczywiście potwierdzam transakcję, no o kurde, 40 dolarów w tym momencie, a powoli 18. No niesamowite ceny. Dobra, damy powoli i wrócę do Was po prostu za chwilę, no bo kwota jest zabójcza. W sumie 25% tej kwoty, którą ja w tym momencie wymieniam, niestety poświęcę na transakcję na Ethereum. No i po to są właśnie te drugie warstwy, o których mówiłem Wam w filmie na koniec grudnia. O, już potwierdzona? No kurde, no to spoko. Dobra, no to powinno nam się tutaj zaraz pokazać te DAI na naszym portfelu. Odświeżmy sobie tego Uniswapa, bo on ma czasem takie zwieszki. Tak, zatwierdzam. No i co, mam ten DAI, czy nie mam? Tun, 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 tun. Jest. Dobra, mamy 80 DAI na portfelu w tym momencie i ok. No i teraz musimy te nasze tokeny DAI zamienić na token xDai. Tak naprawdę wchodzimy sobie na most bridge.xdaichain.com. No i on tutaj nam widzi z naszego portfela MetaMask 81 DAI. Tak zresztą też jest. No i tak naprawdę zamienimy teraz te 80 tokenów DAI na xDAI. Klikamy transfer. Oczywiście musimy zapłacić opłatę transakcyjną. Potwierdź. No i czekamy, aż to nam się zamieni w tym momencie. Jak te tokeny już będziemy mieli, możemy przejść na HoneySwapa i tam dokonywać trade'ów. Dobra, jak widzicie 80 xDAI jest na moim koncie w tym momencie. Teraz przechodzimy sobie na HoneySwapa. No i trzeba zmienić tutaj sieć. Musimy podłączyć się do sieci właśnie xDAI. Tutaj to jest. OK. Widzicie, mamy podłączone, mamy to tokeny w tym momencie dostępne na swoim koncie i możemy tutaj jakiś trade zrobić. Ja zamienię sobie akurat na ten token XHoney. Tutaj stąd w ogóle on może się dodać nam automatycznie do portfela, fajna opcja. <clears throat> No i wybieramy sobie właśnie listę oczywiście tokenów. Wybieramy sobie tą defaultową stąd. No i chcę zamienić na przykład właśnie na Honey. Chcę sobie 10 dolarów powiedzmy zamienić na Honey. Honey jest dość drogie w tym momencie, więc chociaż było droższe to kilka razy, no ale okej. Klikamy Confirm Swap i tu Wam pokażę w tym momencie.
Opłata transakcyjna 1 GWEI. Słownie 1 GWEI. <laughs> Klikam potwierdź. Zobaczmy sobie to na Blockscoutie. Blockscout to jest taki Etherscan właśnie dla tutaj sieci xDai, więc oczywiście to jest też tutaj dostępne. No tylko jeszcze hash się musi otworzyć, bo ja troszkę za szybko to kliknąłem. No i co? No, standardowe tutaj takie informacje właśnie jak na Etherscanie, troszkę w innej wersji przedstawione, więc dla niektórych może być to trochę cięższe. No ale okej, widzicie, zamieniło nam się to błyskawicznie i te Honey już tutaj mamy dodane do naszego portfela. W tym momencie powiedzmy, że chcemy utworzyć sobie pool płynności, dodać jakąś płynność. No i właśnie dodajemy sobie tutaj z tokenem Honey maksymalną ilość, pobierze nam tyle dolara. Oczywiście trzeba tak samo jak na Uniswapie zatwierdzić tą prowizję, 13 centów tu aż, no to approve droższy niestety, 13 centów. W porównaniu do ilu? 40 dolarów na Uniswapie? <laughs> No, nieporównywalne kwoty, naprawdę, nieporównywalne kwoty. I tak to powinno wyglądać. Tak samo jak na JustSwapie transakcje powinny przechodzić tak, powinny być tanie, a nie tutaj po prostu płacimy jakieś horrendalne sumy. Dobrze, approve już jest. Co tu jeszcze raz mi się pojawiło? Pewnie jakiś lag. Weźmy sobie to, odświeżmy. Dobra, no, niech nam się to szybko wczyta wszystko. Więc tutaj mamy Honey wybrany, max, supply. Dodajemy płynność, pyk. Znowu płacimy 1 GWEI. <laughs> Piękne, naprawdę, naprawdę podoba mi się i tak to po prostu powinno wyglądać. Dobra, transakcja jest pending, poczekajmy sekundę, zobaczmy sobie, jak ona tutaj wygląda w tym momencie. Dobra, jeszcze jest tutaj pending, ok, spoko, poczekajmy sekundkę, odświeżmy. Pending, pending, pending. Dobra, jest potwierdzona w tym momencie. No i płynność została dodana. Mamy dodaną akurat płynność, mamy tutaj no 0% share of pool, no bo to jest tak śmieszna ilość, że po prostu wiadomo, że no niestety zbytnio tutaj nie poszalejemy, ale no co tam, dodajmy jeszcze jedną pool płynności, dodajmy sobie tu na przykład z tych możliwych tokenów tutaj w ogóle do handlu, jak widzicie, ich nie ma dużo. Tu jest taka strona jak blockscout.com i oni tu mają właśnie taki explorer tych tokenów, które są możliwe na tym HoneySwapie. Jest ich ile? 50? No równe 50 w tym momencie. Nie jest za dużo, nie jest za dużo osób z tego korzystających. Jest to na przykład chociażby Chainlink, BiDAO jest na przykład, to dobra, to dodajmy sobie płynność do BiDAO. Wyszukajmy BiDAO, jest tutaj, no i powiedzmy chcemy za $20 kupić akurat bidy, jak to niektórzy mówią, potwierdzamy 1 GWEI. Poczekajmy. Chciałem powiedzieć poczekajmy, ale nawet nie zdążyłem, żebyśmy powiedzieć poczekajmy, a te tokeny już się tak naprawdę zamieniły. Dobra, weźmy sobie tutaj, odświeżmy to.
Od razu przechodzę do poola, nie ma co czekać. Tutaj wyszukajmy BDAO token. Poczekajmy aż, no już jest. Max supply, ok. No approve oczywiście BDAO. 4 centy tym razem muszę zapłacić. Wow. Dobra, zaaprobowane. No i dodajemy płynność. Confirm supply 1 GWEI. Potwierdzone. No i tak naprawdę dodaliśmy sobie w tym momencie dwie pary płynności. Zrobiliśmy sobie dwa swapy. Przekonwertowaliśmy te tokeny. Kupiłem jeszcze token Honey, kupiłem token Bit, więc trochę tych operacji tutaj porobiliśmy. No i w tym momencie tak naprawdę <clears throat> czemu tutaj mi się jeszcze nie pojawia? No pewnie zaraz się, o teraz dopiero się dodało. Więc w tym momencie mamy zabezpieczenie tak naprawdę przed tym, jeżeli udałoby się tutaj wyłapać jakiś airdrop, chociażby w tym tokenie Honey, no to oczywiście może jakieś tutaj pieniądze wpadną. Czy tak będzie? Tak samo jak w przypadku Akali, tak samo jak w przypadku tych innych tokenów, tych innych projektów. Nie wiadomo, no ale oczywiście liczmy na to, że coś takiego się wydarzy. No a tak samo możecie po prostu na tym handlować. Nie znalazłem niestety, nie wiem, nie szukałem za długo strony takiej jak Uniswap Info, gdzie mogę sobie zobaczyć ostatnie trady i tak dalej. Jeżeli ktoś z Was to ma, to oczywiście podeślijcie tutaj w komentarzu gdzieś. Ja zachęcam Was oczywiście do oglądania tych materiałów, zostawiania łapek i komentarzy. I myślę, że od przyszłego tygodnia, nie wiem jeszcze od którego filmu, ale od przyszłego tygodnia te filmy dla osób, które siedzą na Discordzie, zaczną wpływać godzinę, może 2 godziny szybciej na YouTube'a. Oczywiście wystarczy w tym momencie dołączyć do Discorda. Brakuje nam jeszcze chyba 200 osób niecałych i będziemy jako społeczność największym krypto Discordem w Polsce. Także myślę, że to jest duże osiągnięcie dla nas wszystkich. Także z racji tego, że wy tam jesteście, budujecie tą społeczność, wymieniacie się informacjami, no to te filmy będą wpadały albo godzinę, albo 2 godziny przed wszystkimi. Będzie to link po prostu niepubliczny, będziecie mogli go komentować, lajkować i tak dalej. Natomiast dopiero po godzinie lub dwóch on stanie się publiczny dla wszystkich na YouTubie. Natomiast jeżeli będzie tam jakaś informacja, która będzie na przykład ważna i czas tutaj się będzie liczył, że tak powiem, no to oczywiście wy będziecie mieli pierwszeństwo, jeżeli na tym Discordzie będziecie. Nic was to nie kosztuje całkowicie, dołączacie sobie do Discorda. Jeżeli ktoś nie chce, no to oczywiście film tak czy siak dla wszystkich będzie dostępny po pewnym czasie na YouTubie. Tak stwierdziłem, że zrobię dla osób, które po prostu na tym Discordzie są, uczestniczą, pomagają sobie wzajemnie, bo ja naprawdę już dawno przestałem ogarniać, co tam się dzieje tak do końca. Przeglądam te kanały, czasem staram się wypowiadać, ale tych wiadomości tam jest zbyt dużo. Zastanawiałem się jeszcze nad przejściem na Telegram albo po prostu stworzeniem osobnego konta Encyklopedii Kryptowalut na Telegramie i tam utworzenia czatu, ale tak naprawdę nie wiem. Zbudowaliśmy, myślę, że to już fajną naprawdę społeczność na Discordzie. Musielibyście wy dać znać, co wy o tym sądzicie, czy jest sens otwierać taką dużą grupę i rozbijać tutaj tak naprawdę te informacje, czy lepiej trzymajmy to w jednym miejscu, tak jak to w tym momencie wygląda.
I ostatnia sprawa, zrobiłem wczoraj takie głosowanie właśnie na Discordzie, czy chcecie, abym raz na jakiś czas na Discordzie opisywał różne airdropy odnośnie jakichś tam ciekawych akcji, które promują projekty, no i gdzieś tam zawsze do zgarnięcia jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt dolarów w zależności od projektu. No, głosowanie jak na razie jest stuprocentowo na tak, więc myślę, że powstanie nowy kanał na Discordzie właśnie i tam będę wrzucał takie ciekawe airdropy. Wczoraj już jeden wrzuciłem, airdrop, który już kiedyś tam był dostępny w sieci, że tak powiem, od kryptowaluty SmartX. Ja tam zrobiłem o tym kiedyś film, zarobiliśmy na tym niektórzy fajną kasę. Teraz to wygląda trochę inaczej i zobaczymy, czy tak naprawdę będzie opłacało się tam brać w tym udział. Ja zacząłem, no i coś tam tych tokenów już wpadło. Także zachęcam oczywiście do dołączenia, no i stańmy się tutaj najsilniejszym krypto Discordem w Polsce. Dzięki jeszcze raz i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!